Witam, chciałbym wam dzisiaj pokazać, jak pobierać filmy z You Tube i wielu innych ciekawych stron. A więc zaczynajmy. Najpierw otwieramy Mozilla Firefox albo inny program do używania internetu i wchodzimy w Google. Wpisujemy V Downloader download, link jest w opisie. Wybieramy pierwsze okno. Teraz musimy tylko pobrać. Klikamy pobierz i zapisujemy na pulpicie. Żeby otworzyć paczkę, potrzebujemy programu Win RAR, link do pobrania jest w opisie. Po zakończeniu pobierania otwieramy paczkę. I dwa razy klikamy na instalator. Robimy to, co ja na filmie. Instalujemy. Ja tego nie zrobię, bo mam ten program zainstalowany. Teraz trzeba skopiować link, czyli adres strony, na której jest dany filmik. Minimalizujemy wszystkie okna. Ikona na pulpicie powinna wyglądać tak. Wklejamy link do okna pod nazwą adres pliku wideo. Wybieramy format filmiku do pobrania, np. kompatybilny z PSP, dzięki temu możemy oglądać dany film na PSP i nie tylko na nim. Klikamy pobierz. Wybieramy miejsce zapisu. I gotowe, film pobiera się. Za chwilę pokażę, jak pobrać Win RAR. Wchodzimy w link podany w opisie.
Powinno wyglądać to tak. Schodzimy niżej i klikamy pobierz. Trzeba poczekać. Powinno wyskoczyć nam coś takiego. Klikamy zapisz plik. Włączamy instalator. Wybieramy miejsce zapisu i instalujemy. Dziękuję za oglądanie i proszę o ocenę.